Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. Ja jestem Wiola, to jest mój pomocnik, suszef, prawa ręka. Co tam jeszcze? Sonu, co byś chciał jeszcze? Pan Sonu, który będzie mi dzisiaj pomagał, tak jak co piątek, w koreańskim gotowaniu. I będziemy dzisiaj przygotowywać kimchi. I oczywiście robiliśmy kimchi na tym kanale już co najmniej 3 razy, bo było kimchi zwykłe czerwone, było kimchi białe, było kimchi z ogórków, ojsobagi. To był chyba jeden z pierwszych przepisów na tym kanale, a dzisiaj będziemy robić kolejne kimchi. I tak to z tym kimchi jest, może wiecie, że w Korei rodzajów kimchi jest bardzo, bardzo dużo. Jakbyśmy chcieli, to moglibyśmy co tydzień w odcinku kulinarnym robić inne kimchi i na rok by nam przepisów starczyło. No ale nie będziemy już tak bardzo się w to kimchi angażować. Będziemy dzisiaj robić kimchi, dlatego że jest to bardzo nietypowe kimchi. Kimchi wodne, mul kimchi się nazywa. Mul to jest woda po koreańsku, a kimchi no to kimchi. Ta nazwa wodne kimchi bardzo opisuje dobrze, co to jest za kimchi, bo to są po prostu warzywa zanurzone w wodzie, które są bardzo, bardzo, bardzo lekko ukiszone. Czasami nawet przed ukiszeniem tych warzyw już się to wszystko zjada, <laughs> już nie ma nic, nic nie zostaje nam w lodówce, więc to jest takie nietypowe kimchi, ale bardzo dobre i idealne na lato. To się w sumie je głównie w lecie, dlatego że używa się do tego świeżych warzyw różnych, które są w lecie wszystkie dostępne i ono jest bardzo, bardzo orzeźwiające. To jest mul kimchi, tak jak powiedziałam, czyli kimchi wodne i je się je razem z tą wodą, zalewą, którą się przygotowuje do robienia tego kimchi. Zwykle stawia się na stole miseczkę tego kimchi, ale nie tak jak w przypadku innych koreańskich dań, że stawia się jedną miseczkę i wszyscy sobie tam sięgają do niej i biorą z niej wszyscy z jednej. Zwykle stawia się przed każdą osobą małą miseczkę z tym mul kimchi i każdy sobie tam je, wypija tą wodę z tego, jest super. Jak moi rodzice 2 lata temu byli w Korei, to moja teściowa przysłała taki wielki pojemnik tego wodnego kimchi i moim rodzicom bardzo smakowało, szczególnie tacie bardzo, bardzo smakowało, więc myślę, że Wam też zasmakuje, bo naprawdę nie ma co nie smakować. Najlepsze w tym kimchi jest to, że nie potrzebujecie tutaj nawet używać papryki gochugaru, nie potrzebujecie tutaj używać żadnych koreańskich składników. Co prawda ja tu użyję troszeczkę tej papryki dla koloru lekkiego, ale bez niej też wychodzi świetnie. Więc jeżeli tylko chcecie, to takie kimchi możecie sobie przygotować tylko z polskich składników. Zaczniemy sobie od krojenia warzyw i ja już mówię, co ja tutaj mam. Mam tutaj kapustę pekińską, to jest taka malutka kapusta pekińska. Ja mówiłam, że w Korei są same kapusty bydle, ale <laughs> są też takie kapusty obrane już z tych zielonych liści, takie małe, białe, takie, to jest taka kapusta rozmiarów mniej więcej takich jak w Polsce. One są dużo droższe niż taka wielka kapusta, bo 3 główki takiej wielkiej kapusty, jak jest dobry sezon, to kosztują tam powiedzmy 10 zł, a tutaj jedna taka mała obrana kosztuje około 6 zł, więc zawsze robimy kimchi z takiej dużej kapusty, ale do tego wodnego kimchi idealnie nadaje się takie.
Będziemy tutaj też potrzebować marchewkę. Marchewka już jest standardowych koreańskich rozmiarów. Tej marchewki może nie zużyjemy całej aż. I w wielu przepisach w ogóle nie ma tej marchewki. Ja też często nie dodaję marchewki, ale dzisiaj dodam ją dla koloru i dla wyglądu, bo chciałabym ją pokroić tak ładnie, żeby to danie, to kimchi było też zachęcające dla dzieci. Więc taka marchewka, nie cała. Będziemy używać tu też jabłka, może być całe jabłko, może być pół. Zależy, ile Wam się tam zmieści do pojemnika. Te proporcje są bardzo ruchome, ważne tylko, żeby po prostu po każdym takim pysznym warzywku, owocu, składniku było w tym kimchi trochę. Każda gospodyni dodaje inne rzeczy, niektórzy nawet melona do tego kimchi dodają, ale... I mamy też ogórka, to jest taki wielki koreański ogórek. Tutaj się świetnie nadadzą ogórki gruntowe, mniej więcej 2 lub 3 małe ogórki gruntowe będą idealne. I ogórka nie obieramy do tego, po prostu dokładnie go myjemy. Jeżeli on jest bardzo zabrudzony, to możemy go sobie tak solą troszeczkę wyczyścić. I będziemy też potrzebować białej rzodkwi. Ja tu mam kawałek białej rzodkwi, nie będę go używać całego, będę jej używać mniej więcej tyle. I ta biała rzodkiew może być po prostu zwykła polska biała mała rzodkiew cienka, ona się będzie nawet lepiej nadawała do tego. Mogą być też małe czerwone rzodkiewki. Też super to wychodzi z nimi. Do tego kimchi idealnie się nadają takie małe czerwone rzodkiewki. Ja zjadłam taką rzodkiewkę, ale w Korei nie za bardzo są. Tak. Więc jedziemy z tym krojeniem. Ja sobie najpierw obiorę, co mam obrać i tak naprawdę to obiorę sobie tylko tej rzodkwi trochę i tą marchewkę. Tej rzodkwi ja sobie ukroję taki większy kawałek i marchewkę już obieram. Skoro moja marchewka i rzodkiew już jest obrana, to ja sobie je tutaj odłożę i zajmiemy się krojeniem. Na początek ja pokroję sobie kapustę i nie chcę przygotowywać tego wodnego kimchi bardzo dużo, więc tej kapusty ja sobie skroję tylko pół. Tą kapustę kroimy tak, że bierzemy sobie tutaj taką połowę kapusty, kroimy ją na pół i tutaj kroimy już w takie możliwe do ugryzienia <laughs> na jednego gryza kawałki, czyli tak. Małą mam tą miskę, pozwólcie, że sobie wymienię. Dobrze, przybyłam z trochę większą miską. Wrzucam do niej kapustę, będzie wam wygodniej. I teraz będziemy kroić na przykład jabłko. Obojętnie co będziemy teraz kroić, kolejność absolutnie dowolna. Bierzemy jabłko, kroimy na ćwiartki. One tutaj są zdecydowanie lepsze, nieobrane ze względu na to, że zachowują swój kształt. Nawet jak to podtrzymamy już potem trochę w lodówce, jak to już nam ukiśnie, to te jabłka dalej są fajne, jeżeli one są ze skórką. Więc tak, kroimy sobie tutaj na takie ćwiartki. I teraz te ćwiartki kroimy w takie cienkie plasterki.
Bardzo dobre to było jabłuszko. Teraz sobie może pokroimy ogóreczka. I ogórek po prostu odkrawamy tutaj. Odkrawamy tutaj. Ogórka oczywiście można sobie pokroić w plasterki. Ja go lubię też kroić w ten sposób, że tutaj na pół, tutaj na trzy i w takie mniej więcej kawałki. To już mamy załatwione. Teraz czas na rzodkiew. I tą rzodkiew tutaj ja będę kroić tak. Takie cienkie plastry. Pokażę Wam coś, co może uatrakcyjnić to danie, szczególnie dla małych odbiorców, chociaż trochę z tym roboty jest. Jeżeli macie małą rzodkiew, to musicie mieć odpowiednio małą foremkę. Do tego krojenia rzodkwi warto sobie użyć foremek do ciasteczek. Ja nie mam <laughs> foremek do ciasteczek, ale mam taką zabawkową tutaj gwiazdkę, klocek sonu i ona tutaj fajnie mi tnie, tylko nie jest to za ostre, więc zobaczycie, jak ja się muszę z tym męczyć. O tako. I możecie sobie tutaj z tej rzodkwi jakimiś foremkami powycinać takie eleganckie gwiazdki. Uważam, że są szałowe. Jeszcze jedna. Chciałbyś taką gwiazdkę? No widzicie, to bardzo dobrze wpływa na małych odbiorców. Więc można sobie takie powycinać gwiazdki. Ja tu nie będę teraz wycinała tych gwiazdek za wiele, bo trochę by zeszło czasu. Muszę sobie kupić foremkę do ciasteczek, zawsze zapominam. I ja pokroję sobie tą rzodkiew po prostu w takie mniejsze kawałki. W takie. Jeszcze trochę tej rzodkwi. Ja jej skroiłam bardzo mało, jeszcze parę plastrów. Może tak po prostu, tak będzie lepiej. Miałam nie skrajać tego całego, a się zagalopowałam, ale to nic. Przechodzimy do ostatniego warzywa, które będzie dzisiaj krojone. Chyba jeszcze imbir, ale to warzywo? No warzywo. No tak, przechodzimy do marchewki. Odkrajamy sobie tutaj te dupki. I marchewkę ja chciałam pokroić w takie ładne kwiatki, ale nie wiem, czy mi wyjdzie, więc kroimy sobie marchewkę tak, tutaj. I teraz bierzemy tak lekko pod skosem, nacinamy, tylko ja mam taki tępy nóż, nacinamy w ten sposób, tak żeby nam wyszedł tutaj taki badyl. I ten badyl zostawiamy, wyrzucamy go, zjadamy go. I nacinamy jeszcze raz taki skosik. Ajajaj. Bardzo mi się podoba, bo właśnie na tych koreańskich przepisach zawsze te Koreanki wszystko tak pięknie robią, mają tą marchewkę tak ładnie pokrojoną, te rzodkiewki, w ogóle wszystko we wzorki jest. Ja też tak chciałam, ale chyba nie za bardzo mi to wyjdzie.
Okej. Dobrze, powiedzmy, że już nie kroimy tych ząbków więcej. Teraz będzie chwila prawdy, czy zrobiło nam się kwiatki. O, są kwiatki. Takie bardziej wiatraczki wyszły, ale nie, ładne jest. Zobaczcie, mamy tutaj eleganckie wiatraczki. Jestem pewna, że moi widzowie zrobią to zdecydowanie lepiej, więc jeżeli tylko zrobicie swoje wodne kimchi z pięknymi wzorkami z marchewki, to koniecznie oznaczcie mnie na Instagramie. I zobaczmy. No im dalej w las, tym brzydsze moje wiatraczki, ale to nic. Troszkę tylko tych wiatraczków tutaj zużyjemy. Może tu jeszcze z tej większej marchewki coś byśmy wycięli, co? Sonu, chcesz takie patyki z marchewki? Chciałbyś takie patyki z marchewki? Dobrze, kroimy teraz, zobaczymy. Trzeba to kroić cienko, bo tak jak mówiłam, to się kisi, ale no zwykle to się zjada, zanim to się wszystko ukisi. Jak pokroimy to za grubo, to potem ta marchewka niezbyt jest smaczna. O, jakie tutaj mi wiatraki wyszły, patrzcie, elegancko, dobrze. To teraz nie wygląda za ładnie, ale jak ja to tu wrzucę, to będzie po prostu efekt wow. Albo i nie. Patrzcie, jak ładnie w tej misce. I teraz będziemy potrzebować jeszcze zielonej cebulki. Ja tu już mam pokrojoną. Nie wiem, czemu mam pokrojoną. Zapomniałam się, że będę to wideo kręcić. Już pokroiłam swoją cebulkę zieloną. Ale tej cebulki zielonej tak dosłownie symbolicznie troszeczkę. Może jeszcze ją na raz ciachniemy. Więc jeszcze trochę tej cebulki zielonej. I imbir. Nie obrałam sobie imbiru, więc wybaczcie mi, ale obiorę sobie imbir. I ten imbir będziemy też kroić w plasterki i wrzucać tutaj. Sonu, zjadasz patyki z marchewki? Dobre? Nie wiem, czy są jakieś sposoby na obieranie imbiru? Czy ktoś ma jakiś sposób, żeby imbir obierać jakoś mniej tracąc z niego? Bo jak tu obieram go, to zawsze tracę połowę, a jak go nie obieram, to ten, nie wiem, czy zauważyliście, ale ten koreański imbir to jest po prostu sama ziemia. On jest tak upłany w tej takiej ziemi brązowej, że nieobranie go nie wchodzi absolutnie w grę. Muszę Wam powiedzieć, że kocham imbir. Średnio mi się to obrało, ale te brzydkie zakamarki będziemy tutaj odkrajać. Ja tutaj kroję to w takie plasterki. I te plasterki wrzucam po prostu tutaj. Moim zdaniem im więcej imbiru, tym lepiej, ale mój mąż uważa, że przesadzam z tym imbirem i że za ostre to jest, za bardzo imbirowe. Więc tak proponuję 2-3 cm imbiru, no ja bym dała 4, ale wiecie, jeżeli pałacie miłością do imbiru tak jak ja, to możecie dać większy kawałek. Jeżeli planujecie właśnie podawać to dzieciom, to raczej bym dała mniejszy kawałek imbiru, chociaż Sonu sobie chwali.
Nawet z takim moim. Więc imbir wylądował tutaj i ostatnie krojenie, jakie mi zostało, to czosnek. I te ząbki czosnku można wrzucić po prostu ząbki czosnku, ale ja lubię je pokroić w plasterki. Tutaj mi jeden wypadł. Lubię pokroić te ząbki czosnku w plasterki. Oczywiście ja tu używam koreańskiego czosnku, który jest dość mocno łagodny. Taki on jest, wiecie, taki czosnek naprawdę, on jest bardzo łagodny, mało czosnkowy. Ja go tutaj daję dużo, dużo, nawet 10 ząbków czasami potrafię tutaj dać, ale proponuję na początek dać sobie około 4-5 i będzie ok. Oczywiście tego czosnku tutaj się nie je, jak już on tylko jest dla zapachu, więc dlatego mówię, że możecie dać nawet całe ząbki. Masz tu wiatraczek z marchewki, proszę. Nie chcesz tego? Weź sobie. Więc jak go pokroimy w plasterki, to on bardziej nam tu doda zapachu, aromatu. Ja pokroiłam już wszystkie warzywa, jakie miałam pokroić. Deska mi się już do niczego nie przyda. Teraz to wymieszam sobie rękami. Tak, żeby te warzywa rozłożyły się w miarę równomiernie. Jest super. Gdzieś mi się tu moje gwiazdki straciły dwie, ale to nic. Jak to już mamy wymieszane, teraz pozostaje mi tylko zalewa i ta zalewa jest super prosta. Będziemy potrzebować do niej soli. Soli tutaj będziemy używać 2 łyżki i cukier. Jeżeli daliśmy tutaj dużo jabłka, tak jak ja, to wystarczy nam 1 łyżka cukru spokojnie, więc dodajemy 1 łyżkę cukru i mieszamy tą zalewę. Mieszamy to dokładnie, aż nam sól i cukier się rozpuszczą, już się rozpuściły. Ja tej wody tutaj mam około 1,5 litra, ale na tą ilość będę potrzebowała więcej. Po prostu wymieszam sobie to tutaj, a potem sobie doleję jeszcze wody. I jeżeli chcecie, żeby wasze kimchi było takie bardziej koreańskie, <laughs> lekko bardziej pikantne i lekko czerwone, to możecie dodać papryki gochugaru. Jeżeli robiliście już zwykłe kimchi z mojego przepisu, to na pewno macie tą paprykę gochugaru przy sobie, <laughs> znaczy się w lodówce na przykład. Ale jeżeli nie macie, to nic się nie dzieje, możecie to zupełnie pominąć. Ja tutaj nie chcę, żeby ta papryka gochugaru, żeby te płatki mi pływały, dlatego mam tutaj taką torebeczkę. Taką torebeczkę jak na herbatę są torebeczki. W Korei można kupić takie torebki. I sobie dam tutaj tej papryki. Jedną taką sporą łyżkę, no może troszkę więcej. Zamknę sobie tą torebkę i zaleję ją wodą razem z tymi wszystkimi warzywami. Możemy też, jeżeli nie mamy takiej torebki, to możemy po prostu dać paprykę na sitko i wlewając wodę do tych warzyw, po prostu wlewać ją przez to sitko. Moja teściowa tak zawsze robi i wtedy Ta papryka po prostu nada kolor, te najdrobniejsze kawałki tej papryki przejdą przez to sitko, będzie ta woda czerwona, lekko pikantna, ale nie będzie w niej pływać taka wielka papryka gochugaru, bo jak wiecie, ta papryka gochugaru jest taka gruboziarnista. Danie tutaj słodkiej papryki mielonej albo ostrej papryki mielonej nie za bardzo się sprawdzi, bo ten smak jest zupełnie inny, więc jeżeli nie macie tej papryki, to całkiem bym pominęła, niż dodawała na przykład taką paprykę polską, słodką, mieloną. Tak, więc to już prawie koniec mojej przygody tutaj z kimchi. Ja będę teraz to przekładać do pojemnika i zalewać wodą. Tak, więc ja tu mam takie dwa pojemniczki. Oczywiście mogą być szklane słoiki. No od biedy może być też plastikowy pojemnik, ale to oczywiście odradzam, bo to jednak kiszenie i plastik nie jest za dobrym tutaj kompanem. Takie ceramiczne pojemniki albo szklane pojemniki będą najlepsze. Ja tu powinnam mieć jeden pojemnik, ale chyba mi się nie zmieści wszystko, więc zrobimy sobie tak, że włożymy sobie tą zawartość tutaj do dwóch pojemników, bo zrobimy sobie jedną wersję czerwoną, a drugą nieczerwoną. Ja tutaj mam tyle samo mniej więcej w obu pojemnikach. Mam tutaj paprykę gochugaru. Jeżeli chcecie czerwoną wersję, to... <laughs> No się rozgadał. To wodę wlewacie przez tą paprykę. Daję sobie połowę wody, a jeżeli mi tu braknie, to dopełnię sobie zwykłą przygotowaną wodą, już bez żadnych przypraw. Ta papryka, ja teraz tutaj jak wyduszę tej trochę torebki, to wychodzi mi czerwona woda. Do drugiego pojemnika ja nalewam bez żadnej papryki i to miało być wodne kimchi, więc potrzebujemy tutaj jeszcze trochę wody. Ja tutaj zaopatrzona w jeszcze litr wody, dolewam sobie wodę do mojego kimchi. I tą torebkę tutaj ja zostawiam, a jeżeli używaliście sitka, to po prostu zawartość sitka najlepiej byłoby wyrzucić, już nic z tym nie zrobimy. I resztę sobie dolewam tutaj. Więc tak to wygląda. Ja mam w lodówce już ukiszone takie kimchi, chyba tylko bez marchewki. Więc pokażę Wam, jak ono wygląda po ukiszeniu, ale różnica jest bardzo niewielka. Zamykamy te pojemniki i ja je od razu wkładam do lodówki, bo ja nie chcę, żeby to było jakieś bardzo kwaśne szybko. Ale jeżeli lubicie kwaśniutkie, to najpierw na blacie kuchennym 1-2 dni, w zależności od temperatury i dopiero potem do lodówki. Myślę, że zjecie to i tak najdłużej w 2 tygodnie. Tak, więc tu są moje pojemniczki. Ja wyciągam tutaj pojemniczek z takim już gotowym kimchi. Zobaczcie, tak to wygląda. O, jak to pachnie mocno tym czosnkiem. U, pyszniusio. Sonu, mama ci tu tak zasłoniła pudełkami, że mój największy, najważniejszy tutaj element, suszef, gwiazda zasłonięta. Przepraszam cię. I próbujemy. Tutaj te jabłuszka elegancko, wszystko jest takie lekko czerwone. Tutaj ta torebka z gochugaru, z tą papryką już jest wyciągnięta. Ale nie trzeba jej wyciągać, ona może siedzieć cały czas, wtedy będzie się robić to ostrzejsze i ostrzejsze z każdym dniem. Ja tu szukam tej mojej rzodkiewki gwiazdki, bo ja tu też kroiłam. O, jest! O nie, już to połowa gwiazdki. Kawałek tylko gwiazdki jest, ale próbujemy.
Bardzo dobre. Bardzo, bardzo orzeźwiające i pyszne. Tak jak mówiłam, podaje się to tak, że po prostu do małych salaterek wlewa się trochę tego kimchi i stawia przy miseczce ryżu, przy innych miseczkach. To jest taka fajna suróweczka po prostu. Bardzo pyszna i naprawdę łatwo się tutaj zapędzić, zjeść tych miseczek sporo, ale jak zjemy, to tylko samo zdrowie, więc nic się nie dzieje. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój przepis na kolejne kimchi. To było kimchi wodne, mul kimchi. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Dajcie znać, czy je zrobicie. Oczywiście dajcie znać, czy macie jakiś lepszy sposób na wycinanie super wzorków z marchewki, tudzież rzodkwi, bo bardzo mi się to przyda. Jeżeli macie jakieś takie rady, to proszę dzielcie się nimi w komentarzach, a my już kończymy ten odcineczek. Oczywiście subskrybujcie ten kanał, klikajcie łapki w górę i mówimy pa pa!